Bez tego możesz szybko wrócić do uzależnienia. Może być bardzo ciężko, żeby utrzymać trzeźwość. Jest to bardzo ważny element. A o czym mówię? To sieci wsparcia. Słuchajcie, przykład życia właśnie. Wróciłem z Gdyni, żeby odebrać naszego Wojtka. Jak mnie ogląda, to bardzo witam go serdecznie. I Bożenki, jego małżonki przecudownej, która jest jego siecią wsparcia, osobą, która widzi z boku, co się dzieje bardziej niż osoba, którą się coś dzieje. A to jest normalne, wiadomo, że my często nie widzimy siebie, mamy problem z tym, więc taka sieć wsparcia osób, które mogą w razie awarii, w razie niebezpieczeństwa, w razie sytuacji takich niebezpiecznych, mogą zareagować i powiedzieć, że coś się dzieje z tobą, coś jest nie tak. Idź, działaj, jedź na terapię, jedź do psychoterapeuty, idź na AA, zrób coś, oglądnij siebie, co się dzieje z tobą i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest bardzo ważny element, który pozwala nam na to, że rzeczy, które nie jesteśmy w stanie wyłapać, kto inny wyłapuje i nam może troszeczkę w tyłeczek kopnąć, żebyśmy coś zrobili. A mianowicie zadzwoniła Bożenka, żona Wojtka, do Natalii, że coś się dzieje z Wojtkiem. Słuchajcie, to było wczoraj chyba, przedwczoraj. Szybka akcja. Natalia zadzwoniła do Wojtka. Natalia to jest moja partnerka, gdzie pracuję w ośrodku też. I dzisiaj jest w ośrodku. Dzisiaj już działa, już przyjechałem po niego. Szybka akcja. Nie było w ogóle zastanawiania się, nie było myślenia, a czy dam radę, a czy nie dam rady. Nieraz sytuacje takie naprawdę, że nie wiesz, co się dzieje, zaczynasz mieć więcej głodów, sny jakieś, coś zaczyna psuć się od środka, zaczyna ten wariat, diabeł wychodzić z ciebie i nie wiesz, i mówisz do siebie, że dasz sobie radę, a jednak będzie dobrze. Wszystko sobie poukładam i jestem tak silny, że masakra. Nie. Często jest tak, że za późno budzimy się, już jesteśmy w jakimś ciągu. Więc bardzo istotna jest taka sieć wsparcia, która widzi ciebie z boku i zaczyna reagować szybciej niż nawet ty. Co powoduje to, że efekt jest jaki jest. Przyjechał do nas, przepracuje się, wzmocni troszeczkę, zobaczymy, co się zadziało, trochę wyłączy, troszeczkę odpocznie, tak, jakieś wnioski wyciągniemy i wraca. I to jest tylko i wyłącznie tydzień, więc ono jest bardzo przydatne.
Czasami takie akcje i to było po 10 miesiącach jego trzeźwości. Jest takie coś, że w tych okresach właśnie jest takie nasilone to wszystko. Ta nasza choroba właśnie zaczyna się odzywać. Więc jeżeli ktoś ma jakieś takie podobne sytuacje, gdzie nie wie, co się dzieje, sny, zaczyna się denerwować, odwala mu i osoby obok widzą to i on to zaczyna widzieć, działajcie jak najszybciej. Najlepiej, ja uważam, gdzieś wyjechać do specjalistów, do osób, które mogą cię ogarnąć na jakiś tydzień, na nawrotową. Nie musisz zapić, nie musisz wrócić do uzależnienia. Jak widzisz, że coś się dzieje, doszlifować się, jeszcze bardziej przepracować, odpocząć i wtedy to ma sens. I naprawdę fajnie, że są takie osoby, które tak podchodzą, ale wiadomo, że tu trzeba chcieć być trzeźwym. Tutaj nie ma takiego czegoś, że a może to jest twoja szansa, żeby wrócić do uzależnienia. Nie, nie, nie. Jeżeli jest decyzja, działamy, to w takich sytuacjach niebezpiecznych polecam, zalecam. Fajnie to funkcjonuje i fajnie to działa, żeby jak najszybciej wyjechać na taki tydzień, żeby się przerobić, doszlifować, wzmocnić. I wtedy po takim tygodniu człowiek totalnie w ogóle inaczej podchodzi do wszystkiego i trzyma trzeźwość dalej. Bardzo fajnie to działa. Polecam, trzymajcie się, hej, hej.